Cześć, ja jestem Quad i witam was w kolejnym odcinku em, <clears throat> Let's Play em, Lego Indiana Jones. <clears throat> Nadgarstek mi już trochę się zregenerował, więc y, mogę już spokojnie z powrotem przejść na pada. I właśnie, jak pewnie słychać, no, już y, pewnie go zauważyliście, dobra. E, ostatnio wam przypominam, byliśmy bodajże w Japonii albo w Chinach, albo wiesz tam gdzie indziej, ale raczej na pewno w Azji. I <clears throat> polecieliśmy sobie samolotem zium zium, a tu się okazało, że ta, to pułapka. E, tak więc e, teraz, e, a później, pff, Boże, nie mogę się wysłowić. Jestem trochę zaspany, znowu nagrywam rano, ponieważ, ponieważ chcę się wyrobić. Um, oczywiście wylądowaliśmy w jakiejś takiej dziwnej wiosce i teraz musimy to, to dokładniej zbadać. O Jezus. Troszkę tam śpiący jestem. Ale tam to nie bardzo. Nie bardzo. Spokojnie. Przeżyjemy. Chcę to pominąć. Dziękuję. O nie, ta misja będzie dosyć długa. Fuck. Chyba. No to była ta. No, ona jest całkiem długa. Ona jest bardzo długa. O kurde, przypomniała mi się cała. O fuck, będziemy musieli się streszczać. Nie zbieramy em, forsy w tej misji. Bo nie ma na to czasu. Idziemy do zamku. Odzyskać tam te kamyki. Um, ta. Ta, się, ta misja składa się z takich, powiedzmy, czterech części. O fuck, węże. Chociaż nie. Indiana Jones rozprawi się ze swoim lękiem za pomocą słonia. Proszę. Nie żyją. Musimy jeszcze, musimy teraz znaleźć trzy... E, znaczy nie, chyba dwie takie oto skrzynki. Jak widać, słoniki radzą sobie z noszeniem takich.
Oh, chciałbym już zakończyć tę serię Indiana Jonesa, bo zaczyna mi się już powoli nudzić. Ale nie będę jakimś chamem, e, chamskim youtuberem, który przerywa serię, bo mu się już nie chce dalej nagrywać. E, komuś, e, komuś się podoba moja seria z Indiana Jonesa, temu się podoba. I nie będę jej przerywać, ponieważ mi się tak nie chce w to grać. Skończę już... Fuck, tak. E, skończę już jak zacząłem. Chcę w końcu i tak wszystkie Lego nagrać od początku do końca. A to, że wybrałem sobie te najstarsze, to już moja wina. Dobra. No posuń się, Deklu. Okej. Tutaj pewnie będzie potrzebny Indy, no. Przełącznik na beach. Mam nadzieję, że drugi słoń za nami przyjdzie. Musimy doprowadzić te oba słonie do zamku. A Willy zaś boi się e, tych pajączków małych. Tak, przyszedł za nami słonik, to dobrze. Małpa się przy... Małpa! Banan się przyda później. E, tam jest łopata, to zaraz po nią skoczy Indiana Jones. Proszę. Dobra, to ty weź to. Do czego mi przełącznik tam jest potrzebny? No dobra. <clears throat> Otwórzmy to, a później będziemy musieli się wrócić. A słonie już chcą iść dalej. Takie niecierpliwe. No nie. Debil. I teraz sobie za pomocą bata, bicza, czy jak to kto chce nazwać, musimy wyciągnąć tego bananka i... Głupie słonie. No chodź, frajerze. Mam nadzieję, że oni sobie poradzą w przejściu. Za pomocą słonia.
Teraz musimy zrobić tak. No i przyszedł bez tych. O! A jak wy się sobie poradziliście? Zrobiłem tam jakieś przejście? Jak oni przeszli? Lol, przecież mieli tylko jednego słonia do dyspozycji. Nie kumam. Dobra, mamy drugi przełącznik. Już się zbliżamy do zamku i będzie pierwsza część za nami. A później już tylko dłuższe części. A co to za skręt? W tą stronę. A tak, zapomniałem. Mogę go... Dobra. Ty się tym zajmij, Willy. O nie! Willy ma tego łopata. Pana łopata. No to nic. Wsiadaj na to i rozwalaj wszystkich swoich wrogów. A uda mi się rozwalić tego nawet? Ta. Zmiażdżyłem go. No dobra. Dostaliśmy się do zamku, teraz musimy go włączyć za pomocą... Gdzie drugi słoń? A nie, chyba tylko jeden wystarczy, to dobrze. I tych przełączników. Proszę. I dostaliśmy się do zamku. To jest ten książę, który się wtedy okazał być dzieckiem. Hamburger, hot dog. No i pyszniutki mózg małpy. <laughs> Bardzo kulturalne zachowanie. Ja, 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 ja.
Dobra. Musimy teraz, to jest właśnie druga część, musimy dostać się do trzeciej części misji. W tej chwili musimy dostać się do swoich pokoi, a tam znajdziemy przejście do jakiegoś pewnego miejsca. Nie będę spoilerować. Chociaż pewnie wiele z was oglądało ee, Indiana Jonesa, więc wie. Ale chwilka. Okej, jesteśmy, wracamy. Nie mogę kręcić dalej, czy może się zleczyła gra? Nie, nie mogę po prostu kręcić dalej. Musimy włożyć tutaj ten oto mechanizm. Gdzie my mamy go znaleźć? Hmm. Widziałby ktoś tu mechanizm? Taki z zieloną końcówką, albo możliwe, że nawet i cały zielony. Hmm. Widział ktoś? Halo? O! Tutaj coś jest. No nie zielone. Ale po prostu trzeba włożyć do zielonego. Dobra. Okej. Wydostaliśmy się z jadalni, teraz tylko przejść przez te wszystkie korytarze. Ale spadek klatek. Dobra, już lepiej. Skąd ja mam miecz? Wziąłem go? Skleroza. Proszę, no. Okej. W filmie trochę poczekali, zanim zamiast zrobili na nas zasa- zasadzkę. Teraz to tak trochę od razu. Jak już mówiłem, olewam wszystkie e, wszystkie pieniążki w tych rundach, ponieważ się spieszę, bo misja nie jest krótka. Dobra, dostaliśmy się do, do naszych pokoi. Tutaj e, chwilka. Okej, jestem. Musiałem sobie kichnąć, a nie musieliście tego słyszeć. <laughs> Tutaj jest pokój Marion, a tam naprzeciwko jest pokój Indiego, który jest zamknięty, nie wiadomo z jakiego powodu. Dobra. Mech, nic nie ma.
A tu? Dobra, może być. I pasi. Właśnie tak sobie teraz myślę, czy nagrywać Lego Indiana Jonesa dwójkę. No bo różni się wieloma rzeczami, ale ta sama fabuła. Ponieważ e, Lego Indiana dwójka, Lego Indiana dwójka, Lego Indiana Jones dwa to jest po prostu em, to jest po prostu pierwsza, druga, trzecia i czwarta część, tylko że po prostu tak inaczej rozwinięte, ale to ta sama fabuła. I zupełnie inna gra, ale ta sama fabuła. O wiele nowsza gra i misje są zupełnie inne. I nie wiem, jakbym to miał podzielić, bo tam jedna misja trwa chyba trzy albo cztery minuty. To jest takie dziwne. Czekaj, kto ma książkę? Marion! To debilka będzie się z... Geniusz. No co, trzymasz książkę, od razu czujesz się mądra, nawet to nie, nie zajrzysz, blondynko. Dobra, jakimś cudem to zrobiła. <laughs> I teraz magicznie się otworzyły drzwi, kiedy tutaj weszliśmy. Świetnie. Chwila, to drzwi były otwarte? To czemu my nie popchnęliśmy ich po prostu? Wow. Wow, Narnia! O! Wychodzę. Wiecie co? Ja, ja kurde, normalnie przeżyłem największą przygodę mojego życia. Właśnie pokonałem e, wszystkie, wszystkie potwory całego świata i e, zostałem jakimś tam e, królem i e, żyłem tam przez pięćdziesiąt lat, aż prawie nie umarłem, wyszedłem stąd i proszę bardzo, wracam do mojego nudnego, codziennego życia. Nie wierzycie mi? Kolejna Narnia. A nie, to szafa. No i szafa gra. Dobra. Ale ten pad jest głośny. Ale ja, szczerze mówiąc, lubię ten głos. Chwila, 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 Marion. Dziękuję. Dobra. W Indiana Jonesie też była ta... ten posąg. Tylko że tam wyglądał troszeczkę inaczej. Gdzie się dobudowaliśmy jej piersi. Okej. Ale mi się wydawało, że tam chyba pchnął to, a nie pociągnął. Czy pociągnął? Ty nie pamiętam. Chyba pchnął ten posąg. I jesteśmy w trzeciej części, chyba tej najdłuższej. A więc jaskinia. Okej. Eee... Odwróć się, chcę to zdobyć. Chyba że nie tak się zdobywa.
Dobra. Ładnie. Bez problemu to zrobiłem. Okej. Musimy... Co musieliśmy tutaj zrobić? A nie, po prostu będziemy plądrować tej jaskini. Nie mamy jakiegoś tam celu. Musimy iść i iść, aż w końcu znajdziemy to, czego szukamy. Yy, a nie, tam już jest, zbliża się końcówka, to dobra, to pamiętam tą, tą misję jednak trochę dłuższą. Fantazjowałem. Indiana Jones, ty deklu. A co to? No nie krzycz! Przestań! Tak, bardzo straszne klocki, fajnie, fajnie. Tak, fajne, straszne wejście. Uuu, czaszka. Boże. I tak. Mam nadzieję, że Shorty ty tutaj zostaniesz. Ponieważ Indy będzie musiał... Mam nadzieję, że tu zostanie. Został? Świetnie. Pięknie. Ty mały kurduplu. Świetnie. Eee, dobra. Eee, dobra. Teraz Indy. Już się zbliżamy, zaraz wejdziemy do pułapki. Wiem, że to będzie pułapka, ale i tak prosto w nią wejdę, ponieważ nie mamy wyjścia. A co to jest? Aha. E, musimy zrobić przejście dla pozostałych, tak więc zrobimy tak. Chodźcie. Ponieważ boją się światła. Wiecie co teraz robię? Wyrzucę to. Nie tak. Wyrzucę to. <laughs> Cioty. Ja przeżyłem, oni tak nagle zginęli. Bez sens. Dobra, chodźcie. Bez jaj tym razem. No geniusz! Skoczyć. Skaku. Już szybko, do góry. No! Jakie de dekle. Ja nie mogę. Dobra, ty Shorty tutaj poczekaj. No dobra, i tak pójdzie ze mną. Dobra. Powoli. Powoli, widzisz? Jest dużo miejsca. To skacz, głupia. No. Teraz wszyscy. E. Bierzemy tędy.
Uuu! Ej, nie widziałem. Lol, ile mam mi zestawów już. A wszystkie natrafiłem niechcąco. W sensie, że nie wiedziałem ich dokładnej pozycji. Teraz to będzie pułapka. No, ej! Chamskie. Patrzcie, ile mi zostało, a tu będzie już koniec misji. Lol, nie, nie, nie lubię, kiedy takie coś się dzieje. Głupio się czuję. Dobra. Proszę bardzo, muszę zrobić tak i tak. Położyć to tu. To tu. Teraz zbudować tą oto podpórkę. I już koniec misji. Bo mi tak mało brakuje. Poważnie, on jeszcze żyje. Będziecie go jeść w ten sposób? No i dobra. Mamy Willy w wieczorna suknia. Ponad trzysta dwadzieścia właściwie mamy, to bardzo dobrze. Starczy nam na dużo rzeczy. To był słonik. Taki, powiedzmy, mały spoiler. Dobra. I wracam do muzeum. Magicznie. Czy tam do czegoś innego. Tego pseudo-koledżu. Nie chciałem tutaj wchodzić, wyjdź. Dobra. E, coś jeszcze możemy zrobić? Sprawdźmy, czy możemy kupić jakieś postacie. Jak nie możemy, to kończmy odcinek. Coś nam się odblokowywało nowego, czy co? O! Możemy kupić na przykład przywódcę wioski. Willy, Willy. Tego pseudo e, burmistrza, czy co to, to jest, ale on jest chyba bardzo ważny. E, O! O, ten, ten gość jest do... O, to jest ten książę! Fajnie. Ci się przyda. E, strażnik i asasyn. Dobra. Mamy kilka dobrych, fajnych postaci i już str- e, w ten sposób straciliśmy kupę forsy. Nieważne. E, Teraz oczywiście się pożegnamy, tak więc serdecznie zapraszam do komentowania i subskrybowania. Ja się już żegnam. Cześć!